Witam. Na dzisiejszych zajęciach plastycznych pobawimy się w projektanta mody. Stworzymy taką papierową postać i do tego piękne stroje, również z papieru. Co będziemy potrzebowali? Klej, nożyczki, ołówek, kredki, brokat może być. Mogą być różne materiały plastyczne, które macie w domu, kolorowe papiery, tkaniny, wszystko, dosłownie wszystko, co macie. I słuchajcie, od czego zaczynamy? To będzie najtrudniejsza część tego zadania, ponieważ musimy stworzyć postać. Może to być postać dziecka, kobiety, mężczyzny, w zależności jak to chcecie się bawić. Jeśli ktoś będzie miał problem z narysowaniem postaci, to poniżej filmiku będzie link i będzie można sobie wydrukować tą postać. Pamiętajcie, jak będziecie rysować, narysujcie tą postać na papierze technicznym, żeby długo Wam służyła i nie zniszczyła się od razu. Kolorujemy ją i wycinamy. Postać wygląda tak. I teraz najprzyjemniejsza część procesu, projektowanie ubrań. Trzeba tą dziewczynę odrysować, kontur, w zależności jaką chcecie zrobić sukienkę. Ja teraz zrobię taką najprostszą i najszybszą. I słuchajcie, o czym nie możecie zapomnieć, to te zakładki. Te zakładki pozwolą utrzymać Wam tą sukienkę i nie będzie Wam spadała i przesuwała się. Sukienkę wycinamy, pamiętając o tych zakładkach, żeby ich nie ściąć. Pamiętam z dzieciństwa, że to było najtrudniejsze. <laughs> Wycinanie właśnie i te zakładki. Bo to jest taka zabawa z mojego dzieciństwa. Bawiłam się świetnie, dlatego chciałam i Wam pokazać ją. Możecie kombinować różne stroje, nakrycia głowy, buty, torebki. Używać różnych materiałów do tego. Wykorzystać dosłownie wszystko, co macie w domu. Mogą to być guziczki, jakiś kordonek, a może jakieś macie suszone kwiaty albo liście. Słuchajcie, wszystko się przyda tutaj. Liczę na Waszą kreatywność. Sprzątamy stanowisko. Tak. Ja mam taki pomysł, żeby pomalować tą sukienkę brokatem.
Najważniejsze, żeby dokładnie pokryć klejem całą powierzchnię, którą chcemy ozdobić. Tu jeszcze jakieś śmieci. I tak, robimy sobie to na jakiejś kartce papieru, żeby odzyskać potem ten brokat, żeby nie poszedł do śmieci. Zobaczcie, super nam wyszło. I patrzcie, no i sukienka gotowa. Prosta, nowoczesna, błyszcząca. I tutaj zaginamy to, te różki. O, zobaczcie, jak super. Tu nie powinnam tego dotykać jeszcze, bo to mokre. I słuchajcie, każda sukienka ma właśnie takie przygotowane tutaj do zagięcia papierki. No i bawimy się. Patrzcie, co ja tutaj stworzyłam. Suknia balowa. Suknia balowa. Możecie naprawdę piękne rzeczy robić, kolorowe, wymyślać. Patrzcie, tutaj przebranie za ośmiornicę. Do tego nakrycia głowy. Patrzcie. Ale też tutaj jest, to przez przypadek mi wyszło, ale to fajne jest, bo jest papier dwustronny, zobaczcie. I możecie raz sobie robić taki jest, taką sukienkę, a raz, w zależności od humoru, taką. Także zachęcam do wspaniałej zabawy, własnych poszukiwań i mam nadzieję, że zaskoczycie mnie.